Little less and a little smoke. Welcome to burlesque. Everything you dream of, but you're ready to go fast. Tell me what you need. Welcome to burlesque. Oh, everyone is buying.
Pomysł na burleskę powstał w wyniku współpracy z agencją M G. Zrobiliśmy wspólnie dużo projektów. Były to projekty związane z tańcem, z wokalem, instrumentalne. I przyszedł pomysł nagle, żeby stworzyć coś większego, większą formę artystyczną, połączyć i taniec, i śpiew. To, co siedzi właśnie w nas, w ludziach, którzy chcą pokazać się więcej na scenie, pokazać nie tylko to, że są wokalistami, ale też mają jakiś pomysł na zmagania sceniczne.
And all that jazz.
Gdy zaczynaliśmy tworzyć ten projekt, ten spektakl, w grupie była nasza Małgosia, czyli Lady Margaret, i nasi wspaniali tancerzy, którzy są do tej pory. Natomiast z czasem ten projekt zaczął się dosyć mocno rozrastać. Są w tej chwili muzycy, są inni artyści i to, co nawet dzisiaj powiedzieliśmy sobie na próbie, że dla nas jako realizatorów, osób będących przy produkcji, właściwie ten projekt nie nudzi się, bo za każdym razem jest on inny.
Burleska wcześniej była kojarzona z występami zapowiadanymi, wychodzi gospodarz programu, po czym wychodzi wokalista i przedstawia się w najlepszej formie, jakiej tylko może, jakiej potrafi. My chcemy pokazać, że burleska jest nie tylko pokazem wokalu, nie tylko pokazem tańca, ale całym spektaklem. Jest moim musicalem, który łączy wszystkie te najpiękniejsze formy teatralne, i kabaret, i aktorstwo, i taniec, i wokal. Wszystko to znajduje się w burlesce.
Ja z tego miejsca chciałabym zachęcić młodych ludzi, młodych ludzi, którzy mają jakby swoją pasję, mają umiejętności, mają zdolności, chcących w pewien sposób zaistnieć na rynku muzycznym, na rynku scenicznym, z talentami w różnej dziedzinie do tego, aby nie poddawali się, aby ćwiczyli, aby walczyli o swoje miejsce, bo tak naprawdę jest wiele możliwości. Rzeszów daje wiele możliwości na to, żeby właśnie rozwijać swoją osobę w dziedzinie kultury. Choćby nawet u nas są pomysły na nowe projekty, na nowe realizacje. Na pewno będziemy poszukiwać nowych artystów. Dlatego młodzi ludzie, ćwiczcie, walczcie i zgłaszajcie się do nas. Może kiedyś coś wspólnie razem zrobimy.
Won't let you rest. This is not a test. Gotta give me your best.